Resztę. Uuu, my nie mamy stylu. To styl ma nas. Uuu.
Siemano, z tej strony Firik, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj jest aktualizacja w Brawl Stars. Nowy Daryl jest w ogóle. I zobaczymy, jakie tu. Chyba Daryl tylko się zmienił, tak. A nie, czekaj, na dole Jack jest bardzo rzadki. I mamy jedną skrzynkę tu nabitą i mega box jest za darmo. Jest za darmo mega box. Ja dopiero co aktualizację zrobiłem, więc może otworzymy megaboxa. Pyk. Znaczy z nami jest Jasio, co nie? Z nami Jasio. Dobra, 3, 2, 1. No kurde, dlaczego 5? Zawsze nic nie ma. O. Na co? Nie. Nic nie było. Dobra, o nie. Sobie nie ma żadnego. Piłkę sobie zagramy. Piłkę może sobie zagramy. Dobra, MMP. Ja nie chcę go wypróbować. Dobra, wybierz zadyma. Zadyma, no. Czy tam zadyba, nie wiem. Dobra. Ty ktoś ma już Jack. Kurde. Ła. Ale ta Jack daje duży damage. A jej dosłownie nic nie zadaje. Dobra. Ta Jack jest za bardzo OP, ona powinna być legendarna. Ciekawe, jakie ona ulta ma. Bo jestem ciekaw. Kurde, ulta pokaż, bo ja nie... To jest przecież... Nie wiem, giniemy. Ta Jack jest za bardzo OP. Bije po 300, 600 chyba.
Tak.
A ona ma takie ulta? Dziwne. No, naprawdę już przegrywamy. Przegraliśmy. Dobra. To był taki krótki odcinek z takim malutkim openingiem. Więc to była w sumie aktualizacja nowa Brawl Starsa.
Siema.
A jeszcze czekajcie, czekajcie. A bo to ja mogę ją sobie kupić. A. Dobra, to tyle, to pa.
Pa.